Cześć, z tej strony Paweł. Dziś kolejny odcinek od świeżaka do ścigacza. Dziś takie zagadnienie, prosty trenażer e, treningowy, czyli coś, co jest ostatnio na czasie. Ostatnio mieliśmy odcinek o e, rzeczach interaktywnych, czyli treningu z aplikacją, e, treningu na rolce. Akurat to było symulowane na rolce, generalnie oczywiście z aplikacją możecie trenować e, też na trenażerach smart, ale dzisiaj powiemy o takich trenażerach podstawowych, ponieważ sporo mieliśmy zapytań, czy te trenażery jeszcze mają prawo bytu, czy idzie zrobić na tym normalny, dobry, właściwy, efektywny trening. I w kilku słowach chcieliśmy Wam odpowiedzieć na te pytanie, które nam zadajecie, ponieważ często jest takie pytanie właśnie, co powiedziałem na początku, czy w dzisiejszej erze to już tylko trenażery smart i aplikacje, czy na, na takim normalnym trenażerze można wykonać trening. Więc odpowiedź jest taka, że oczywiście, że tak, gdy jest zimno, większość z nas e, szuka ciepła, no, żyjemy w takiej strefie klimatycznej, jakiej żyjemy, że te kilka miesięcy w roku e, każdy szuka gdzieś e, dalej trenowania. Ta przerwa, którą zazwyczaj każdy sobie wprowadza, trwa około miesiąca, a później gdzieś już tego roweru znacznie brakuje. I stąd ciągły wzrost z roku na rok, jak widzimy, trenażerami, też tymi podstawowymi, bo osoby, nie wszystkie osoby, które trenują, trenują na trenażerach smart i te, które chcą właśnie zakupić, nie wszyscy są gotowi na zakup trenażera smart, tylko na trenażera magnetycznego, zwykłego, czyli podstawowego, jak to mówimy. Czy zdaje to egzamin? Zdaje to egzamin w stu procentach, ponieważ e, tak naprawdę na takim trenażerze też zrobimy sobie właściwy trening. E, mimo że nie jest on połączony z e, żadnym urządzeniem, nie będzie nam pokazywał watów, e, a aplikacja, będziemy mogli mieć na przykład, podam tutaj przykład, trening z czujnikiem tętna, tak jak się trenowało kiedyś i bez problemu można na takim trenażerze ten trening zrobić. Mamy tutaj akurat taki przykład, e, trenażer magnetyczny z manetką na lince, na kierownicy. Mamy osiem stopni oporu i już na takim trenażerze spokojnie możemy e, wykonać trening. Nawet trening taki, nawet jeśli ktoś rzeczywiście traktuje to typowo zabawowo, tą jazdę, zabija czas, chce podtrzymać swoje aktywności, na takim trenażerze też jak najbardziej to zrobi. On po prostu symuluje też nam obciążenie odpowiednie. Możemy przekładać sobie, kiedy przełączamy stopnie, docisk rolki się zwiększa i mamy różny opór, czyli można jechać luźniej, można jechać mocniej, można symulować sobie nawet podjazd, jeśli mocno to skręcimy.
I nie przeszkadza nam w niczym to, że żeby ten trening był właściwy, to co pewnie najważniejsze, efektywny, ponieważ zwiększając moc, zwiększamy tak samo jak na trenażerze interaktywnym. Niczym to się nie różni, bo często zadaje się pytanie, czy różni się to obciążenie, nie symuluje podjazdów. Jasne, że nie symuluje w taki sposób, że mamy odzwierciedlenie, gdzieś troszkę musi <laughs> zadziałać może nasza wyobraźnia i wtedy będzie to dużo łatwiejsze, czy przy oglądaniu nawet T V-ka, jak to wiele osób mówi, proszę pana, chciałbym taki telewizor, taki trenażer, że kupię go sobie po to, że mogę sobie oglądać T V. Minusami tych trenażerów niestety jest to, że one są, no nie ukrywajmy, dużo głośniejsze niż trenażery smart. Więc tutaj troszkę hałasu tych decybeli będzie, są podane normy, więc tutaj to nie będzie tak. Charakterystyczne jest to, że zwróćcie uwagę, jest to trenażer na tylne koło. Tutaj akurat nie mam założonej opony, generalnie w komplecie lub dokupujemy zawsze oponę, która jest specjalna do tej rolki, która stanowi opór, bo normalną oponę byśmy po prostu na tym trenażerze zjechali, sklockowałaby się, więc musi to być opona z innego materiału. Wracając do samego treningu, w kilku krokach idzie, powiem tak, zrobić tutaj i trening tlenowy, nastawiamy sobie wtedy mniejszy opór, jedziemy w tlenie, nie ma żadnego problemu. Można zrobić trening interwałowy, przełączając na mocniejszy opór i redukując ten opór na serię, kiedy mamy odpoczynek, oraz również trening siłowy, gdzie możemy tutaj w dobry sposób zwiększyć obciążenie, utrzymać płynność tego obciążenia. Resztę można dostosować też z kasetą, która jest zestopniować niżej, wyżej, dobrać sobie odpowiednią kadencję, więc jak najbardziej ten trenażer nadaje się do treningu. To nie jest tak, że wygryzły go teraz trenażery interaktywne. Jest to trenażer, który spełnia swoje funkcje, na pewno nie jest on już tak komfortowy i, i zachęcający do tego, jak trenażery smart, gdzie te aplikacje, nie ukrywajmy, dzięki nim jeździ się nam łatwiej, ten czas leci szybciej. Jest wszystko prostsze, ponieważ trening możemy sobie już wbić w telefon i trenażer będzie nam samoczynnie regulował opory. Tutaj mamy to. Wymaga to trochę więcej zabawy, ale troszkę naszej wyobraźni i w stu procentach na zwykłym trenażerze, trenażerze magnetycznym zrobimy taki sam trening jak na trenażerze typu smart, więc jak najbardziej, jeśli ktoś chce dla spróbowania, fajny trenażer, też sam kiedyś na takim zaczynałem. Fajna rzecz, która pomoże nam w utrzymaniu doskonałej kondycji. Pozdrawiam Was serdecznie, salon rowerowy Tandhem, razem zajedziemy dalej.